Vivus bywał już nieraz omawiany na kanale. Związek Przedsiębiorców i Pracodawców wypowiedział umowę członkowską w firmie Vivus Finance spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Co było tego przyczyną? Kto nie wypowiedział umów Vivusowi? Kim jest Oleg Bojko? Jakie powiązania ma Vivus z Kremlem? I kim są ludzie, którzy tylko udają, że solidaryzują się z narodem ukraińskim, a zachowują się jak szmalcownicy? Witam serdecznie, solidarni z Ukrainą, Vivus na smyczy Kremla. Znowu wtorek, a przypominam, wtorki to zazwyczaj odrobina merytoryki. I zazwyczaj stronię od polityki, ale są sprawy, obok których nie można przejść obojętnie. Do tej pory pokutuje łacińska paremia pecunia non olet. Pieniądze nie śmierdzą. Odpowiemy sobie dziś, dla kogo jednak słusznie pieniądze śmierdzą, a kto sobie wyciera zdradziecką mordę flagą narodu ukraińskiego bohatersko stojącego na straży swojej niepodległości. Za mówienie prawdy często jestem straszony procesami sądowymi, ot chociażby kancelaria Certo, i pewnie ten odcinek będzie kolejnym powodem, że jakaś kreatura poczuje się dotknięta słowami prawdy. Aby nie być chaotycznym, najpierw krótkie przedstawienie firmy Vivus i komentarz do artykułów prasowych, nawet sprzed ośmiu lat. Nie będzie przynajmniej argumentu, że opieram się na czymś, co byśmy nazwali fake newsami albo czymś, co jest robione w sposób nie taki, jak wygląda w rzeczywistości. A osiem lat to dosyć czasu. W tygodniku W sieci, w wydaniu numer siedemnaście z dwa tysiące piętnastego roku pojawił się artykuł pana Marka Pyzy Lichwa platformersko-kremlowska. I ja będę to cytował za portalem W Polityce, artykuł z dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Śledztwo tygodnika W sieci, jak to możliwe, że przyjaciel Putina opanował rynek chwilówek w Polsce. I w artykule czytamy między innymi: powiązany z Kremlem rosyjski gigant finansowy błyskawicznie przejmuje rynek lichwiarskich pożyczek w Polsce. Ustawa mająca chronić Polaków ugrzęzła w rządzie na całe dwa lata. Czy to efekt działalności lobbystów? Na łamach tygodnika W sieci Marek Pyza ujawnia, jak powiązany z Moskwą gigant finansowy przy wsparciu władzy przejmuje rynek lichwiarskich pożyczek w Polsce. I dziennikarz przypomina, jak wyglądał przebieg pracy nad prawem regulującym rynek finansowy. A drodzy Państwo, trzeba przyznać, że działy się tam cuda, czyli jesień dwa tysiące dwunastego roku, króciutko po wybuchu afery Amber Gold, i rozpoczynały się przymiarki do zmiany prawa, które miało regulować rynek finansowy.
Tam były przepychanki pomiędzy Narodowym Bankiem Polskim, Komisją Nadzoru Finansowego, Ministerstwa Finansów. No i pojawiały się pomysły mające ukrócić wolną amerykankę w sektorze chwilówek. Czyli chodziło o pożyczki na gigantyczne, lichwiarskie procenty udzielane przez firmy nie będące ani bankami, ani spółdzielniami finansowymi. Okazało się, że grupa robocza, która działała przy Komicie, Komitecie Stabilności Finansowej, pracuje nad przepisami mającymi uniemożliwić zdzieranie z klientów gigantycznych prowizji ukrytych w wielu dodatkowych opłatach. I drodzy Państwo, bardzo fajnie możemy popatrzeć na ten aspekt z perspektywy lat, bo teraz już możemy ocenić, co się wtedy działo. Czyli z jednej strony prace nad ustawą, a w tym samym czasie w mediach, to już dalej cytuję z artykułem, zaczynają się pojawiać liczne reklamy firmy Vivus, prekursora w tym sektorze, który oferuje klientom jeszcze łatwiejszy niż dotychczas dostęp do szybkiej gotówki. Po roku nowy gracz może się pochwalić największymi wydatkami, nikt w branży nie przeznaczył tyle na reklamę, no i podbojem rynku. Okazało się, że w tamtym czasie, jak był pisany artykuł, Vivus miał czterysta pięćdziesiąt tysięcy klientów, po dwóch latach wciąż pompując budżet na promocję, podwoił liczbę kredytobiorców. No i pojawiło się w artykule pytanie, kto stoi za firmą. Vivus w połowie dwa tysiące dwunastego roku wchodził do Polski jako łotewski startup, czyli niewielkie przedsiębiorstwo działające w obszarze, w obszarze nowych technologii. Nastawione na rozwój, sporo ryzykujące, ale też generujące szybkie przychody. Do klasycznej definicji tego typu przedsięwzięcia nie pasowały zwłaszcza wysokie koszty reklamowe, jakie na początku działalności wiązały się z uruchomieniem biznesu nad Wisłą. W mediach o Vivus Finance spółka z o o zarządzanej przez świetnie mówiącego po polsku Greka Lukosa Natopoulosa pisało się na przykład jak, jako należącej do północnoeuropejskiej grupy For Finance Group. Prospekt emisyjny For Finance wskazywał, że kontrolne siedemdziesiąt pięć procent udziału w grupie ma zarejestrowana na Cyprze firma Tirona, a ta jest częścią imperium pod nazwą Finstar Financial Group, jednego z rosyjskich gigantów finansowych. Tak pisał Marek Pyza. I właścicielem tego imperium jest Oleg Bojko, pięćdziesięcioletni, ogolony na zero moskiewski oligarcha, dobry znajomy kolejnych rosyjskich przywódców. Bloomberg opisywał go jako lubiącego szastać pieniędzmi. Przed dwiema dekadami rozbijał się po Moskwie swoim Bentleyem i stawiał wszystkim kolejkę w odwiedzanych po drodze knajpach. Utrzymywał świetne relacje z pierwszoplanowymi postaciami rosyjskiej polityki. Nie sposób odczytywać jego spektakularnych sukcesów biznesowych bez powiązań z rosyjską władzą, a zatem i ze specsłużbami.
I autor artykułu zastanawia się dalej, jak to możliwe, że Oleg Bojko przez nikogo nie niepokojony mógł przejąć poważny kawałek polskiego sektora finansowego i stać się liderem segmentu internetowych pożyczek udzielanych na kwotę blisko dwóch miliardów złotych rocznie. Czy państwo nie powinno zareagować na działania moskiewskiego oligarchy, którego firma pozyskała dane setek tysięcy Polaków, w dużej części zdesperowanych, bo któż bierze na wysoki procent pożyczki w wysokości kilkuset złotych? I jak ujawnia dziennikarz, zapytaliśmy Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czy interesowała się Vivusem, czy sprawdzała powiązania kapitałowe łotewskiej firmy i to dokąd de facto trafiają wrażliwe dane polskich kredytobiorców. W odpowiedzi otrzymano standardowy komunikat. No i Pyza w artykule wraca do przedłużających się prac nad ustawą regulującą działalność Vivusa. Dlaczego prace nad ustawą trwały tak długo? Przecież powinny w tym zakresie działać C B A i A B W na czele. I niemal gotowa w dwa tysiące trzynastym roku ustawa trafiła do konsultacji społecznych, by po roku przechodzić znowu tę samą drogę, czyli kolejny rok projektu i wciąż nie ma jej w parlamencie. Czyli co sprawia, że lobbying jest tak skuteczny? I z naszych informacji wynika, że ważnym elementem tej układanki mógł być jeden z najsłynniejszych lobbystów mający bardzo dobre kontakty w Platformie Obywatelskiej. Szkolił jej członków w zakresie wystąpień publicznych, otrzymywał tłuste zlecenia P R-owe od państwowych firm, często widywany w siedzibie Vivusa. Na pytania dziennikarzy oczywiście spółka nie udzieliła odpowiedzi. Ale drodzy Państwo, prawda jest taka, że to nie tylko Platforma, byśmy powiedzieli tak kolokwialnie, zgodnie z linią kanału, klękała do miecza za rosyjskie pieniądze. Bo wszystko wskazuje na to, że robił to również brat Krzysztofa Bosaka. Wiadomo, rodziny się nie wybiera. Natomiast temat był dosyć głośny i to jeszcze przed wyborami prezydenckimi. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Fakt pisał o sprawie tak. Kandydat na prezydenta z ramienia Konfederacji Krzysztof Bosak niechętnie mówi o swoim życiu prywatnym. Po serii artykułów prawicowych mediów na temat swojego brata Marka polityk odpowiedział na kilka pytań o nim. A prawicowe media pisały, że Marek Bosak, który pracuje w jednej ze znanych firm udzielających pożyczek, ma bliskie związki rodzinno-finansowe z Rosją. Marek Bosak, brat lidera Konfederacji Krzysztofa Bosaka, należy do kadry zarządzającej w firmie Vivus, której większościowym udziałowcem jest rosyjski oligarcha Oleg Wiktorowicz Bojko. I o tym informował portal niezależna kropka p l. Jak podał portal, firma Vivus, która zajmuje się udzielaniem pożyczek, jest częścią koncernu For Finance, czyli znowu wracamy do tego, że pan Oleg Wiktorowicz Bojko pojawia się stale.
I pan Marek Bosak miał współtworzyć platformę Vivus od podstaw, a obecnie pełni tam funkcję dyrektora do spraw Public Relation. Nawet nie sprawdzałem, jak to wygląda w chwili obecnej. Minęły dwa lata. Dziennikarze w każdym razie ustalili nieoficjalnie, że polskie służby z dużym zainteresowaniem przyglądają się działalności firmy Vivus powiązanej z rosyjskim oligarchą. No to efekt tego przyglądania po dwóch latach jest chyba taki jak zazwyczaj. Ale może nie czas, aby te kwestie omawiać. W każdym razie Krzysztof Bosak w jednej z rozmów z portalem Onet skomentował zarzuty właśnie tych mediów dotyczących jego brata. Na pytanie prowadzącego rozmowę dziennikarza Andrzeja Stankiewicza przytoczył cytat z Gazety Polskiej o Marku Bosaku. Brat pana Bosaka ma bliskie związki rodzinno-finansowe z Rosją, jest utrzymywany przez jednego z najgroźniejszych rosyjskich oligarchów, kumpla Putina. I co na to Krzysztof Bosak? I pan Krzysztof Bosak powiedział, że mój brat pracuje w jednej z firm, podobnie jak kilkaset osób tam pracujących. Dodał, że miejsce zatrudnienia brata nie jest dla niego żadnym obciążeniem. I jak dodał też, rosyjski oligarcha Oleg Wiktorowicz Bojko nie jest głównym akcjonariuszem firmy. Jest tam jakiś pośredni związek, zdaje się przez estońskie spółki. Dla mnie to trochę wygląda jak zamiatanie sprawy pod dywan, ale tak jak powiedziałem, rodziny się nie wybiera i trudno, aby w tym momencie, dopóki nie ma twardych dowodów, że Krzysztof Bosak ma takie, nie inne relacje z bratem, a brat dalej, to trudno wyciągać dalsze wnioski. Natomiast jeżeli chodzi o fakt, autor artykułu nie podpisał się. A szkoda, bo artykuł ciekawy. Natomiast tak naprawdę, drodzy Państwo, musiało dojść do rozlewu krwi, aby niektórym otworzyły się oczy. I tak, na przykład Związek Przedsiębiorców i Pracodawców na swojej stronie i na Rejbuku poinformował, że to jest pismo z dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Związek Przedsiębiorców i Pracodawców wypowiedział umowę członkowską firmie Vivus Finance spółka z o o w związku z inwazją Rosji na Ukrainę. Podczas posiedzenia Zarządu Związku Przedsiębiorców i Pracodawców w dniu dzisiejszym, to jest dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt siedem Zarząd Związku Przedsiębiorstw i Pracodawców podjął uchwałę o skreśleniu firmy Vivus Finance spółka z o o z listy członków. Nie mamy nic do pracujących tam Polaków, jak pisze na stronie związku. Uważamy ich za uczciwych i porządnych ludzi, ale rosyjski kapitał jest dla nas nie do zaakceptowania. I nie są to jedyne działania podjęte przez związek. Dodam, drodzy Państwo, związek, z którym często mam odmienne poglądy, ale za takie działania należy się im szacunek. A dodatkowo podjęli jeszcze kolejne działania. Jest apel Związku Przedsiębiorców i Pracodawców o wycofanie spółek produktów rosyjskich i białoruskich adresowany do pani Renaty Juszkiewicz, prezesa zarządu Polskiej Organizacji Handlu i Dystrybucji. I pisze tak. Droga Renato, uprzejmie Cię proszę o dystrybucję niniejszego apelu pośród członków.
I apel. Szanowni Państwo, gorąco apeluję do Was o wycofanie spółek produktów rosyjskich, białoruskich. Oba te kraje niestety z poparciem znacznej części swoich obywateli mordują ludzi. Rządzą nimi przestępcy wojenni. Ani złotówka wydana przez polskiego konsumenta nie powinna trafić do tych zbrodniczych reżimów. Mam nadzieję, że przychylicie się do mojego apelu. Wierzę w Wasz biznes i życzę samych sukcesów. Podpisano Cezary Kazimierczak, prezes Związku Przedsiębiorców i Pracodawców. I drodzy Państwo, rewelacyjna sytuacja. Ktoś zachowuje się jak człowiek, ale czas przedstawić drugą stronę medalu. Czyli Związek Przedsiębiorstw Finansowych. Nie ukrywam, do momentu, w którym nagrywam odcinek, brak jest jakiejkolwiek informacji o podjętych działaniach. Jeżeli coś się zmieni, to pojawi się ewentualnie w opisie. Ale na chwilę obecną pokażę Państwu, jak wygląda ich solidarność z Ukrainą. Wchodząc na stronę, ona gdzieś tam za mną się pojawi, tym razem w ogóle zamiast memów, bo sytuacja jest zbyt poważna. Piszą tak. Wyrażamy zdecydowany sprzeciw wobec bestialskiego i bezprecedensowego ataku Rosji na naród Ukrainy. Nie zamierzamy milczeć wobec tych wydarzeń, które stanowią dramat dla milionów ludzi, budzą strach i przerażenie. Nazywajmy rzeczy po imieniu, to zbrodnia i pogwałcenie wszelkich możliwych fundamentów prawa międzynarodowego. Związek Przedsiębiorstw Finansowych to coś więcej niż organizacja przedsiębiorstw finansowych i to zrzeszenie firm, które razem mogą bardzo dużo. I wiem, że i tym razem udowodnimy swoją postawą, wsparciem i wszelkiego rodzaju inicjatywami, że polski rynek finansowy umie, chce i będzie solidaryzował się z ofiarami agresji. Jako organizacja będziemy inicjować, ale także wspierać każdą inicjatywę członków Związku Przedsiębiorstw Finansowych, mającą na celu pomoc narodowi niepodległego kraju Ukrainy. Jesteśmy solidarni z Ukrainą. Podpisano Marcin Czugan, prezes zarządu Związku Przedsiębiorstw Finansowych.
Ty zapluty kłamco, ty dziadu pierdolony, wypierdalaj mi stąd, chuju jebany, kurwa. Mi chuj jebany ciśnienie podniósł. Ile można słuchać tego pierdolenia? Co się kurwa gapisz? Myślisz, że jest czterdzieści milionów pajaców?
To był zwykły przerywnik. I proszę go z tą osobą nie wiązać, bo być może nawet... Albo nie, nie wchodźmy w to. Po prostu proszę nie wiązać przerywnika z tą osobą. Tak jak powiedziałem, do chwili nagrania felietonu na stronie nie, Z P F, na swojej stronie nie odniósł się do sprawy firmy Vivus. Ale kątem oka mogliście Państwo zauważyć coś ciekawszego. Członkowie Związku Przedsiębiorstw Finansowych w gronie zdobywców Lonely Magazine Awards z siedemnastego lutego dwa tysiące drugiego roku.
Czyli mówimy o wydarzeniach, na które był czas zareagować. Nie mówię o cofaniu nagród, ale może chodziło o to, aby do tego się też odnieść. Podczas siódmej gali Lion Magazine Awards, która odbyła się siedemnastego lutego we Wrocławiu, członkowie Z P F zostali uhonorowani nagrodami łącznie w dziewięciu kategoriach. Lonely Magazine Awards to konkurs, w którym nagradzane są produkty, usługi oraz marki, które w przeciągu ostatnich dwunastu miesięcy szczególnie wyróżniły się na polskim rynku pożyczek pozabankowych. Konkurs adresowany jest do instytucji pożyczkowych, instytucji bankowych, firm windykacyjnych, biur informacji gospodarczej oraz podmiotów dostarczających rozwiązań technologicznych pozwalających firmom reprezentującym rynek na szybki rozwój. Co ważne, zwycięzców w poszczególnych kategoriach konkursu wybierają sami przedstawiciele branży finansowej finansowania pozabankowego i w tegorocznej edycji nagrody zdobyli A S A Polska w kategorii Kryształ Jakości, C R I F spółka z o o w kategorii Kryształ Jakości i Vivus spółka z o o w kategorii Kryształ Jakości Partnerskiej oraz Pożyczka Roku. Do tego dochodzi Alektum spółka z o o, Ultima spółka z o o jako partner windykacyjny Cesja, Kaczmarski Inkaso spółka z o o spółka komandytowa w kategorii partner windykacyjny serwis oraz Grand Prix trzydziestu lat, R K Legal w kategorii partner windykacyjny, Loando spółka z o o, A I Q Labs spółka z o o w kategorii Instytucja Pożyczkowa Roku oraz nagroda dla menadżera sprzedaży oraz grupa B I G, wyróżnienie specjalne za alerty B I G. Gratulujemy zwycięzcom, życzymy dale-, dalszych sukcesów. Organizatorem gali jest serwis loan me kropka p l, który publikuje i rozpowszechnia treści związane z rozwojem poszczególnych marek, całego rynku finansowego, pozabankowego, skierowanego do odbiorców. Yy, portal propaguje ideę odpowiedzialnego pożyczania, tworząc kodeks odpowiedzialnego pożyczkodawcy. Stara się zrzeszać coraz to większe grono firm zainteresowanych promowaniem takich zachowań. I drodzy Państwo, ciekawe, kto z tego grona okaże się naprawdę solidarny i wywali taką nagrodę na śmietnik oraz wypisze się z tego towarzystwa, które pieprzy tylko o etyce, a zachowuje się niczym kurwa udzielająca rozgrzeszenia. Bo całość tych nagrań, tej etyki, to jest tylko i wyłącznie coś, co Kamil z kanału Akcja Windykacja nazywa głaskaniem się po chujach. Ja może nie użyję tego zwrotu, ale jest to ewidentne towarzystwo wzajemnej adoracji, które za nic ma etykę, a tylko wyciera sobie nią swoje twarze. Tak więc za dzisiaj, drodzy Państwo, serdecznie dziękuję. Proszę komentować, zostawiać łapki, subskrypcje, a po to, aby pokazać, jak wygląda nasza branża finansowa, to proszę rozpowszechniać film, gdzie się tylko da. I tym optymistycznym akcentem tradycyjnie Państwa pozdrawiam i do zobaczenia w piątek, piąteczek, piątunio. Trzymajcie się.